Babciu!
Nusiu.
Gdzie jesteś?
Yy, nie, jestem na górze.
Eee, zaraz będę, tylko muszę przygotować ci niespodziankę, bo dzisiaj masz urodziny, nie wiem, czy pamiętasz.
Nusiu. O, jest jakiś owad.
Chodź.
Czekaj.
<laughs> Co?
Owad. Jakiś tutaj karaczan.
Coś ty powiedziałaś, ty stara szmulo?
Jakiś ka karaczan. Gdzie on jest? Co tu robi?
W pokoju, w pokoju.
Co, co, co ten karaczan robi? Czekaj, bo tutaj jakiś karaczan.
Babciu, babciu, załóż swoje...
Jezus, wielki teraz jest, wielkie są te robale.
Babciu! Babciu, załóż swoje okulary, to ja twój wnuczek.
Czekaj, bo muszę to... Dobra. Okej, już pewnie umarł.
Babciu!
To ja idę stąd. O Jezu, znowu, co to za karaczan?
Dobra, ty stara szmulo! Łap to!
Boże, o Jezus Maria, co się stało z tymi karaczanami? Rzucają we mnie jakieś... Zmutowane. Uciekam. Uciekam od nich.
Ba- babciu, ale dzisiaj twoją rodzinę ja miałem... Ja...
Jusiu, gdzie jesteś?
No, z tyłu za tobą byłem.
O Jezu, co to?
No tutaj, nie, to, to nie, to nie, to, to nie jest karaczane.
Czekaj stąd. Gdzie jest mój wnusiu?
<laughs> Czekaj, bo się, bo się o lampę.
Wnusiu.
Tu, babciu, z, no z tyłu za tobą jestem.
Michałku. Jezu, cały czas coś słyszę, ale no ja go nie widzę.
E, babciu.
Michałku.
Ba
Jezu, coś się rozbiło. Michałku, to ty?
tak, to ja. To, to i prezent ci przygotuję. Daj, daj mi jeszcze minutę.
Dobrze, Michałku.
Mam coś specjalnego dzisiaj. A co, co ty tam pęszysz w tych... <laughs> Leżeć! <laughs> O, patelnię masz? Uuu!
A, coś, coś mnie...
Ty... Babciu, co, co się dzieje?
Bab...
Czemu się...
Coś...
Czemu jest ciemno?
Coś mnie...
Dobra.
Coś mnie kręciło.
Babciu. Ale czemu się robi ciemno? Ja się boję ciemności.
Widzisz?
O, babciu, co się z tobą dzieje? Nie podoba mi się. Nawiedzona babciu. Gdzie mam uciekać? Gdzie mam uciekać? Dobra, jestem bezpieczny. O, tu jej nie ma. Ty. Co to? Babciu, czemu włączyłaś straszną muzykę? Babciu. Babciu. Gdzie ty jesteś?
Michałku.
Ba- babciu?
Michałku.
Dobra.
Jesteś.
Muszę... Muszę użyć tego. Babciu.
Babciu, gdzie jesteś? Ja jestem w salonie. Muszę...
Michałku, to... A, Michałku, już, już jest dobrze, już tak, wszystko gra.
Już? Nie wiem, przez chwilę... Przez chwilę myślałem, że się zamieniłaś w coś.
Nie, o, o, padłam tylko, spokojnie, nic.
W coś strasznego. A tak możesz mi powiedzieć, gdzie jesteś?
I tak, na schodach, Michałku.
O, dobra. Pal się! Żebyś spłonęła!
Michałku.
Nie, ja widziałem babciu, bo to nie jesteś ty.
Ła, ja... Nie, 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 spokojnie, chodź.
Jesteś opętana.
Chodź, ja tylko jedną rzecz muszę zrobić.
Jezu!
Chodź tu do mnie, mały skórkowańcze.
Ja czemu? Czy ty mnie ugryzłaś?
O. <laughs> Ty nie masz ręki.
Ty masz, ty nie masz zębów!
Ty nie masz ręki.
Babciu!
Rzuciłem w ciebie ręką.
Babciu, czemu mi odgryzłaś rękę? Dobra.
Michałku.
Nie, babciu. Jezu.
Chodź tu.
Jezu.
O, mniam, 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 mniam.
Babciu, ja się za chwilę wykrwawię przez... O, chyba się wywaliłaś o mnie.
Babciu, coś ty mi dodał do puddingu.
Babciu? O, dobra. Ja tu mam karabin, za chwilę się rozprawię z tobą, ty. O. Dobra, odejdź!
Ała. Nusiu, no.
Szybko, e, bandaż. Cokolwiek. Dobra, proszę, żeby tutaj był ten granat. Fuck.
Nusiu.
Szybko, szybko, szybko. Nie ma tutaj. Eee...
Nusiu.
Babciu, co, co ci się stało? Dlaczego taka jesteś?
Coś dodałeś do puddingu.
Ja nic nie dodawałem. Ja chcę moją babcię odzyskać. Jezu. Ktoś otworzył drzwi.
Nusiu. Pomogę ci.
Nie, nie trzeba pomocy. Dzięki, babciu.
Bo ja nie potrzebuję kluczyków, żeby te twoje śmieszne skrzynki otworzyć.
A, no to...
I ci otworzyłam, proszę.
No to nie otwieraj. Jezu! Dobra, leżeć.
Aaaa!
Aaa! Znowu!
Ja.
O Jezu!
Co?
Babciu, ty mi odgryzłaś głowę. Okej. Babciu.
Michałku?
Tak, babciu?
Jesteś?
E, jestem w salonie. E, zbieram butelki, bo ostatnio zachlałaś mordę.
A, y, Michałku, ja cię prosiłam, żebyś tak nie mówił.
A ja cię prosiłem, e, żebyś nie piła.
Ale to, co ja piję, to są moje lekarstwa.
Tak? To co to jest?
O.
Michałku, no nie każ mi dzwonić po supernianie.
E, to...
Michałku, chodź, zrobimy naleśniki, zapomnijmy o naszych sporach, okej?
Dobrze, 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 dobrze. No, przepraszam, babciu, ale po prostu mnie to zirytowało. Czekaj, rozwalę tą butelkę o okno.
Co zrobisz?
No, roz, rozwaliłem, znaczy... Wy, wyrzuciłem butelkę po prostu.
Ech. Już nie wiem, gdzie jesteś?
W kuchni, no, mieliśmy naleśniki robić.
Tak, już idę, ale troszkę przyznam, wyprowadziłeś mnie z równowagi.
Przepraszam, babciu, nie, nie chciałem. To...
No bo ja się naprawdę staram. Twoja mama dzwoniła, poprosiła, żebym ci pomogła, żebym się zaopiekowała. A ty co? Czemu ten talerz tak niesiesz?
No...
No nie rozbijaj go, to...
No bo naleśniki robimy.
Ała.
Babciu, patelnię też mam przygotowaną do naleśników. Chcesz? Masz, proszę. Patelnię do naleśników. To ja sobie usiądę spokojnie i poczekam, a ty zrób naleśniki, dobra?
Dobra.
Okej. Nie trafi... O, o Boże.
Dobra. Posłuchaj mnie. Ja chciałam się z tobą trochę pobawić.
Oła!
Chciałam być miła.
Babciu, spadłem do piwnicy.
Chciałam naprawdę być miła.
Mhm.
Naprawdę się starałam, a ty jak zawsze musiałeś to spierdolić, ty mały śmieciu. Jeśli naprawdę jestem wciąż w szoku.
Nie, idę i dzwonię po rodziców.
Dzwoń se, dzwoń, dzwoń, dzwoń,
Dobra, siemanko.
dzwoń, dzwoń. Zobaczymy, powiedzą ci dokładnie to samo. Że jesteś jakimś śmieciem.
Dobra, tu jest telefon. Tit, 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 tit. Szybciej odbierzcie, idzie, ona idzie.
Cześć Michałku, to ja, twoja mama.
Mamo, ta babcia. Mamo, ła.
Michałku, halo Michałku, co się dzieje?
Mamo, przyjeżdżajcie szybko, ta babcia jest psychopatką jebaną.
Michałku, jak ty się wyrażasz?
Sorry, sorry, mamo, ale byś musiała zobaczyć, co ta babcia robi. Ona...
Ja nie, to jest moja mama, więc masz szlaban, idź do pokoju.
Ale... Ma, mamo!
Zaraz dam tatę do telefonu.
Dobra, dobra, na razie.
Pa. No i co?
Pa. No...
Wyszło ci to na dobre?
Powiedzieli mi, żebym, żebym, żebym dał tobie na przeprosiny, że to moja wina. Masz, łap to.
Michałku.
Tak?
No nie, no i już się chowasz, już się chowasz.
Nie, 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 ja tylko po coś poszedłem, babciu, na przeprosiny. Proszę, ma, masz. Nóż do smarowania naleśników dżemem.
Jestem w kuchni, zapraszam.
I idę, idę. Ale gdzie, gdzie ty jesteś w kuchni?
<laughs> Ty głupi dzieciaku.
Babciu. Babciu, ale ciebie nie ma w kuchni. Co, co pe- powiedziałaś, że jestem głupi?
No właśnie. No właśnie. Jestem wszędzie.
Oj!
Jezus Maria. Aż skaczę na łeb, mam cię dość.
Nie, nie ska... Ała! Babciu, co ty zrobiłaś?
Skoczyłam na łeb.
Tako?
Tak o, od buta.
<laughs> Było skakane na łeb.
Dobra, Michałku, posłuchaj mnie uważnie.
Mhm. Tak?
Yy, musimy zrobić jakieś rzeczy razem, jakieś aktywności.
Tak. To chodź, może naprawimy łazienkę, co ty na to? Bo tutaj yy, kibel przecieka.
Tak, o. To jest dobry pomysł.
No to chodź, ja czekam. Wskoczę nawet w ten... O, oczywiście, już wiem dlaczego. Skąd te problemy? Bo butelka jest...
Jakie?
Babciu, nie zostawiaj tych butelek wszędzie, gdzie popadnie.
Nie, to, to nie, to nie jest moja wina.
A kogo?
Ja... Hmm, ja nie pamiętam.
Zobacz, ja mam klucz tutaj. Na, napraw to.
Czekaj, bo tu, tutaj są moje y, tabletki.
Yes. Mhm.
Dobra, tu... To...
No.
Ła.
Babciu, znalazłem fajną zabawę. No, na, naprawisz to czy nie? Ty co?
Tak, już, już, już wnusiu, tylko daj mi to. I stań tutaj, tak o tutaj.
Dobrze. Dobra.
Stań tu.
<laughs> Dobra, czekaj. Proszę bardzo, rzucam to.
Troszkę, troszkę, o, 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 tak, tak, tak.
Okej, tak. O, popa- popatrzę sobie przez okno. O, babciu, to nie tak chyba miało wyglądać. Ale mi kopa sprzedałaś.
Masz za swoje mały skurwipołciu.
Bab- babciu, a podejdziesz do okna?
Ja idę na balkon jak coś.
Mhm.
Na balkonie możemy porozmawiać i tam wszystkie nasze spory wyjaśnić.
No, za chwilę cię wyjaśnię. Spokojnie, spokojnie.
Oła, walnęłam się drzwiami i prawie zemdlałam.
A, widzę.
Nie trafisz mnie stąd, weź. Kiedy próbujesz, when you try so hard, but you don't succeed.
A, ale babcia zna nutki fajne.
No ja znam.
O, a to znałaś?
O, mój kręgosłup.
Dobra, zrzucam cię stąd. O Jezu, przewróciłem się.
No i co? No i co?
Babciu, nie kop mnie.
No i co?
Dobra, szybko.
I co?
Oj.
Leć! Od razu jakąś szybę wybiłeś.
Babciu. Dobra.
Na, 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 to ja sobie tutaj kwiatki poczyszczę, wypielę ogródek.
Mhm, to, to ja ci pomogę, bo jestem uczynnym wnusiem. Ale zostaw to.
Na,
Dobra, gdzie to jest? Gdzie to jest? O. Babciu, już zapomniałaś o czymś. O, o butelce na twojej mordzie! Woo! Dobra.
Ja potrafię szpagat po dzisiejszym dniu, wiesz?
<laughs> No wiem, widziałem, bo przecież...
W ogóle nie wiem...
No.
Podejdź tutaj, ja ci coś pokażę. Widzisz moją banię?
E, czekaj.
Ogólnie moją łysą banię?
No widzę, widzę.
A widzisz, że ma taką kreskę przez tą banię?
E, wiesz co? Nie.
Bo to wiesz od czego? Bo mi mózg wycinali. Miałam transplantację mózgu.
Powiem tak. Po twoim zachowaniu to... To by się zgadzało.
No dobra, ja sobie tutaj wyczyszczę te kwiatki.
Babciu, ale mieliśmy robić naleśniki, jak zwykle to samo.
Ła, jak ja mam robić naleśniki, jak patelnię wyrzuciłeś właśnie.
<laughs> No bo mi kopa sprzedałaś. A ja napiłbym się herbatki, masz, czajnik.
Ty nie myślisz.
Wiesz co, miała się naprawić jeszcze... W...
Ja naprawię twoje zachowanie. Czas na rekord Polski!
Ale, ale pole... O Jezu. Chwila. Okej. Nie bierz tego. O Boże. Szybko, szybko, szybko. <laughs> Babciu.
Dobra, idealnie przed drzwiami. Lionel Messi podchodzi tutaj.
Nie, nie trafisz, nie trafisz.
Ajajaj, w słupek.
A. <laughs> Bramkarz był.
Niewiele zabrakło. Dobra, wnusiu, czas chyba na te naleśniki, co?
No, no ja jestem taki głodny.
Dobra. To daj mi tę patelenkę.
Cały czas. E, chwila, bo... E, nie, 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 nie ma patelni.
Wnuniu. Wnuniu.
Co?
Na czym ja mam to zrobić, jak nie ma patelni?
Na... Mam pewien pomysł. Na twojej ręce upieczę. O kurwa. Dobra, ale...
A ty tu jesteś, Jezus Maria, nawet cię nie zauważyłam.
Ta, ale, ale kopa to mi sprzedałaś.
Uciekaj. No tak, no, no, zmiłuj się. Dobra, otworzę jeszcze drzwi, albo nie.
No ja tam... Ja tam chciałem zobaczyć, co tam...
Dobra, leż jeszcze sobie. Ała. Co tutaj mamy?
Tutaj będą leżały twoje zwłoki, siemanko.
Przecież ja to mogę tworzyć, ty gnojarzu mały wstrętny.
Nie.
Nie traf. Ła!
Coś...
Jakiego dostało?
Coś mówiłaś?
I to.
O jest! Fuck! Znowu to samo, babciu.
Nie, ja tylko szukam swoich leków.
No ja, ja szukam e, szklanek.
Szklanek.
Mhm, żeby ci łeb roz... Mam. To jest do naleśników potrzebne. Zobacz, babciu.
O, tak, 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 to potrzebuję, daj.
To trzymaj.
A złapiesz to, czy...
Przetrąciłeś mi szczękę, ty mały skurwolu.
Dobra, babcia, kończymy zabawę. Oj.
Eee. Chłopie, weź, wstyd mi za ciebie, że twoi rodzice wychowali takiego zjeba.
Oj. <laughs> Mocne słowa jak na babcię.
Surprise, mały szmaciarzu.
No!
Chodź tu.
Szybko, szybko. Nie, nie poddam się bez walki. Babciu. Babciu.
Szybko na górę wejść.
Babciu, przecież wiem, że tutaj stoisz obok.
<laughs> Ty mała papajo. Nie masz pojęcia, co się dzieje.
Gdzie ty jesteś?
Mówiłam, że idę na górę.
Okej, to ja też idę na górę z niespodzianką. Tylko babciu, możesz już nie brać żadnych leków, bo ci... No i, no i po co ci to? Szybko, szybko, szybko.
Kurwa, skończy mi się dezynsekcjonator.
Szybko! Dobra.
Nie!
Puu!
A!
No i po co to było?
Nie wiem.